Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony sznoruwa. To jest Red Crucible Firestorm, jestem lekko wkurzony, żeby już tutaj nie używać wulgaryzmów. Otóż właśnie wszedłem sobie na konto, wszyscy znajomi są spoko i tak dalej, i tak dalej. Mm, co do mojej postaci właściwie chyba też się nic nie zmieniło zbytnio, nic chyba nie straciłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie wiem, czy ja nie umyślnie to zrobiłem, czy co, ale po prostu wyleciałem z własnego klanu. Nie wiem, nie wiem czy, czy, czy był jakiś włam, czy coś się stało, czy po prostu były jakieś cofki serwerów, czy coś. Ja mogę przysiąść... Właśnie, może były jakieś... Tak, zostałem przyjęty do tego klanu, zostałem zaproszony i ja tego nie zaakceptowałem. Albo kuźwa, ja to zaakceptowałem, ale nieumyślnie. Tak więc, y, moi drodzy, jeśli ktoś mnie ogląda, to znaczy no wszyscy, którzy mnie oglądacie i jeśli komuś przypadły te przypadły te uprawnienia administratora e, w klanie, to bardzo bym prosił o przyjęcie, a jak nie, no to niestety, ale mm, niestety będziemy musieli zrobić nowy klan, ponieważ no... Z... Nie, musiało być, musiał być... Nie, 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 jednak wszystko jest tak jak było. Nie, nie wiem naprawdę, czy ja przyjąłem to przez przypadek, czy faktycznie były jakieś cofki mm, w serwera, bo ja na ogół mam, zresztą tutaj, żeby nie być gołosłownym, kurwa, taki spam. Nie no, to akurat nie jest spam, bo tutaj nie są, nie są wyświetlane, nie są wyświetlane już zaproszenia do znajomych. Ja mam ich naprawdę od groma, kiedy tylko wchodzę, przynajmniej tak z pięć. Zawsze jest tych zaproszeń do znajomych, stąd też no tych znajomych trochę tutaj już się uzbierało. A że ja wchodzę raz na jakiś czas, no to no cóż. W każdym razie, jeśli komuś przypadły te uprawnienia administratora, to, to bym prosił, żeby, żeby mnie tam wprowadzić do klanu z powrotem. Jeśli nie, no to dajcie znać po prostu, co się z klanem stało, bo ja naprawdę nie grałem już od dawna w Red Crucible Firestorm, no i nie wiem, jak to tutaj wygląda wszystko. Troszkę się tutaj przestraszyłem, no nie powiem. Tutaj mi pisze Kazam, mam nadzieję, że dobrze to czytam, czy doda że dodali parę dodatków z Red Crucible Reloaded. Nie, nie wiem, na jakiej zasadzie miałoby to polegać, ponieważ to Firestorm jest dopracowany i to z, z, z Firestorma do Reloaded powinni przeładować rzeczy, no ale okej. Ja się wykłócać nie będę. Nie, jestem, na, na, jestem naprawdę tak wkurzony maksymalnie na, Na to, co się stało, że to jest no... Jeszcze mi tutaj te... Wyskakują ze Steam powiadomienia, że ktoś tam gra w coś tam. Koło czegoś mi to lata i nie powiem koło czego. Naprawdę już teraz apogeum wkurwienia. Nie, na, na, naprawdę nie mam pojęcia, jak ja to w ogóle zrobiłem. O, pepeszo. Legendary chest. Kupiłbym. W sumie, tylko że pięćset kosztuje, a ja mam pięćset. Nie chce mi się hajsu wydawać. Może kiedy indziej, chyba że będziecie chcieli bardzo. Na przykład celowniki w pojazdach z Red Crucible Reloaded. Aha, czyli no, czyli po prostu zrobili to, co zrobili chyba wcześniej w Red Crucible Reloaded, tak mi się przynajmniej, tak mi się przynajmniej zdaje. Wybaczcie, ja sobie tutaj wody łyknę. Byłem taki przymulony trochę dzisiaj jestem. Już praktycznie teraz przysypiałem i tak siedzę, siedzę, siedzę. Coś miałem zrobić, coś miałem zrobić. A no tak, no kurwa, przecież filmik na YouTubie trzeba nagrać, no to... No to nagrywam. Oczywiście bez żadnego przymusu, bo jakbym miał to z przymusu robić, no to wiecie. E, tak, myślę też, że nie będzie dosłownie codziennie odcinków e, na moim kanale niestety, ponieważ mm, czas renderu i wysyłu e, pochłania takiej ilości czasu, że ja komputer po prostu muszę zostawiać włączony na noc. Co to za grafika? Słodki Boziu. Dlaczego taka niska grafika i rozdzielczość? Co ja wam zrobiłem złego? No, standardowo spodziewałem się tego, że mi po prostu tutaj przy przy, zmienia, przy zmianie ustawień wywali yy, nagrywanie, dlatego też nic nie mówiłem. Jest jeszcze nos mam lekko przytkany. Świetnie. Coraz lepiej dosłownie. E, tak, weźmiemy sobie może śmigłowiec, żeby tutaj zaprezentować to, jak wygląda nowy, no, nowy model, raczej nie, ale nowy celownik. Szczerze mówiąc, on jest taki przesrany trochę. Nie, nie podoba mi się. Już wolałbym, żeby był zielony ten H U D. Co już zresztą wielokrotnie mówiłem. Ale nie, oczywiście, że nie. Aaaa, wypieprzaj. Eins, zwei, drei, wypieprzaj. Aha, bo to nie jest ten, kurde. No czekajcie, bo tutaj faktycznie pułap jest po prawej stronie w ogóle. To jest bardzo spoko rzeczą. Ponieważ możemy, możemy się dowiedzieć, na, na jakim pułapie obecnie się znajdujemy. Co prawda to te ograniczenia cholerne nas tutaj blokują straszliwie i ja tak naprawdę nie mogę zlecieć tak, jakbym chciał. Yy, I czy tutaj gra na drzwi? Nie, wydawało mi się, że tak. No nieważne, w każdym razie tutaj ktoś z was pisał mi, żeby na czterysta metrów zlecieć, ja ostatnio próbowałem, ale to tak wyszło dwa na dziesięć. Tutaj czołg zaraz mnie... A nie, to jest śmigłowiec wroga, no to nieważne. Czy nasz może śmigłowiec nawet? Nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc. A właśnie, sprawdźmy sobie w ogóle, czy tekstury się zmieniły.
To szczerze... No nie, przeżyliśmy. Jakimś cudem. No i tekstury y, śmigłowca... Nie, uległa zmianie chyba. Chociaż szczerze mówiąc, muszę sobie po silniku porównać. Pokażcie, no tutaj są te dwie turbiny, czy coś tam, czy wentylatory od... Kurwa. O. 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 Kurwa, jakbym się tylko odsunął, to by było tak przejebanie dobre. O Boże, zrektowałbym gościa. To by była chyba akcja życia. Zwłaszcza, że ja się, siedziałem przy, za taką kolumieńką, która... Co? Która po prostu była minimalnie duża, minimalnie, naprawdę to była tyci tyci. Ja pierdzielę, co to było? Co to było, proszę państwa? Aha, fajnie, miło. No to daj wsiąść. O, można strzelać wreszcie z boków. Nie wiem, czy nie można było, ale tak mi się wydaje, że nie można było. Znaczy teraz ostatnio nie można było jeszcze. Nie dodali nowych map, co mnie dalej cholernie boli. No, trzeba jakoś z tym żyć. Niestety. I dlatego ja też będę sobie jeszcze ogrywał Red Crucible Reloaded, który jest, no tak jak mówiłem, nie chcę hejtować tej gry, ale jest po prostu beznadziejna. I nie, nie, nawet nie tyle co beznadziejna, ale ogólnie jest strasznie porypana akcja z tym wszystkim, co się stało. A nie, to nasz. Yy, czyli usunęli jedną, jedną grę, żeby stworzyć drugą, żeby były nowe konta i pewnie, żeby po prostu trzeba było kupować nowe te, nowe rzeczy różne. Chociaż nie wiem, bo ja nie kupowałem, yy, nie kupowałem nigdy waluty premium, więc nie wiem, jak to tam wygląda od strony osób, które to właśnie robiły, czy dostały jakieś zwroty, czy nagrody, czy po prostu im się zachowały te konta może. Bo, no nie wiem, nie wiem. Ja na przykład yy, miałem usunięte konto. Dobra, tutaj niech oni sobie walczą. My sobie natomiast podbiegniemy lekko tutaj do tego śmigłowca. Tylko pytanie, gdzie jest żołnierz, który tutaj w śmigłowcu siedział? Czy on przebiegł na tą stronę? Chyba tak, chyba musiał przebiec na tą stronę, tak mi się wydaje. O, jest, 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 cześć. Dobra, mamy go zdjętego. Moglibyśmy wziąć śmigłowiec, ale tego nie zrobimy, ponieważ śmigłowcami ja nie umiem latać dobrze. No bo wiadomo, latać każdy umie gorzej lub lepiej. Mi to po prostu nie wychodzi, więc nie będę się wpierdzielał w nie swoje sprawy i klimaty i tereny. Tak szczerze wam powiem, że tutaj wróg ma przewagę, ale my mamy na szansę jeszcze się odbić. I to jest bardzo, bardzo realne. Ty śmieciu.
Gdzie jesteś, kurwiu? Dzień dobry. Halo. O, tak to się robi. Tylko teraz, żeby żaden błazen mi stamtąd nie wyskoczył. Mam granaty dymne? Mam chyba. Chyba mam. To... Dobra. Wygraliśmy to, wow. Czyli faktycznie odbiliśmy się, co nam dało tutaj sporo punktów. Teraz pójdziemy sobie do czerwonych. Ja ogólnie lubię tutaj sobie czasem pograć, tak jak już wielokrotnie mówiłem na A sieben Autobahn. O, solidny wąż. Halo, witam widza. Cześć, wążu. No, mógłbym napisać, ale nie, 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 nie chcę mi się. Jak napiszę pierwszy, to ten. To tak, a jak nie, to nie. W ogóle mam odpaloną świeczkę zapachową i właśnie palucha wsadziłem w jakiś, kurczę, coś i się upaliłem. No ale to nieważne. E, tak, e, tak jak mówiłem, no, e, kom-, e, nie, nie, nie mam możliwości po prostu, żeby dzień w dzień wrzucać filmy, bo to by wyglądało w ten sposób, że komputer by był odpalony dwadzieścia cztery na siedem tak naprawdę, a no nie mogę go tak obciążyć, bo mam... Jakby to powiedzieć, są... No, jeśli ktokolwiek cokolwiek ogarnia o komputerach, to wie, co to jest zasilacz. I mój zasilacz jest z firmy Tracer, ponieważ poprzednio miałem z Modecoma i on mi się po prostu spalił. No i dalej skinów nie zmienili. Nie, ja pierdzielę. Co za kraj, co za ludzie, co za gra. No, w każdym razie y, fajnie, już przejęliśmy trzy punkty. Właściwie trzeci przejmujemy, jesteśmy w trakcie. Oni tylko dwa. Miejmy nadzieję, że tak już zostanie. Tutaj nam gościu support poma- pomaga, towarzyszy. Halo kumpel, gdzie ty jesteś? Gdzie ty uciekłeś? Halo. Halo. Gdzie on poszedł? Chyba tutaj jest na wzgórzu, nie? Chyba tak. To jest ten Giuseppe, czy on jest tam przy moście akurat? To jest pytanie. No nie, tutaj jakiś ziomek nasz leci. Tutaj leci jakiś wrogi. A to możemy się przyczaić na niego w sumie, bo on pewnie będzie. A czyje to auto? Kurwa! No, nieważne. Nie, nie, chcia, nie chciałem mówić brzydko. Stary, co za refleks. Gratuluję. Wcale, wcale nawet nie popatrzył w moją stronę. Ej, przejmują nam E bez jaj. No w każdym razie z komputerem mam tak, że po prostu ja się boję, że ten zasilacz się spali albo nie wytrzymają jakieś inne podzespoły, gdy go będę tak zostawiał bezcze... bezczelnie, no. Może nie bezczelnie, ale tak mm, naprawdę Hardo. <laughs> Hardo na tyle godzin, bo no jak wiadomo, jak cały czas komputer chodzi, no to nic nie trwa wiecznie, te podzespoły się zużywają, a tak naprawdę tylko i wyłącznie wtedy jest podczas renderingu obciążony w, no, bardzo mocno procesor, a w dalszym, no, w dalszej fazie to jest tylko po prostu, że sobie jest, tak? Że sobie chodzi, mruczy. Więc no, po prostu nie, będę musiał w tygodniu robić, nie wiem, tam dwie, trzy przerwy, nie wiem też jak będę miał lekcje i tak dalej, bo to różnie bywa, że ja czasem po lekcjach zdążę go wyłączyć czy coś, ale najczęściej to jest tak, że ja po lekcjach sobie siadam już na kompa i go raczej nie wyłączam i na wieczór nagrywam coś, oddaję film do renderu i, i, i on zostaje już tak włączony i, no i tak cały czas w kółko. No tak więc, tak jak powiedziałem przed chwilą, powiem jeszcze raz, w tygodniu będą tak, no nie wiem, dwa dni bez, bez filmów czy coś. Ja też się będę starał tutaj jakoś, jakoś to mm, ogarnąć, żeby tak się po prostu nie działo, żeby to, nie wiem, żeby ktoś mi to wyłączył, kto będzie w domu czy cokolwiek. Yy, no i tyle. No, <laughs> tyle z mojej strony. No, pochwalcie się w komentarzach, jak tam w szkole. O nie, to nasz. Aglety Team. Solidny wąż. Solidnego węża będę musiał spytać chyba zaraz na, na tym. Na P W, co się stało właściwie z klanem. To jest wrogi wóz. Tak mi się przynajmniej zdaje. Tak, to jest wrogi wóz. I on patrzy w tamtym kierunku, dlatego my sobie czmychniemy na szybko tutaj. Postaramy się przynajmniej. O kurwa. Przejebane, przejebane, przejebane. No właśnie. E, tak, e, ponieważ to jest e, dzi-, dzi-, dziwne ogólnie jest to, że Red Crucible dwa, e, Red Crucible nie ma żadnego systemu zabezpieczającego przed takimi wpadkami. To mnie naprawdę wręcz teraz takie, mogę powiedzieć, że oburzyło, bo ja założyłem klan, ja w niego włożyłem pieniądze, wy zresztą też i to tak naprawdę z ręką na sercu muszę przyznać, że lwią część, bo ja tam do, po, po, powpłacałem ile, tyle, tyle, ile mogłem i ile miałem tylko hajsu, a wyście załatwili całą resztę, za co jestem wam y, bardzo wdzięczny, bo no, przycina, przyczyn, pe, przyczyniacie się tutaj do rozwoju kanału, jego społeczności i tak dalej. Jest to naprawdę spoko rzeczą. No ale no mam nadzieję, że jakoś odzyskam tą władzę nad klanem i że... O kurwa. Allah Akbar. W sumie, w sumie on się nazywał nawet Mochmadtri. Mochmadtri. To brzmi trochę jak taki Allah Akbar. Zwłaszcza, że ja wszedłem do domu, a on takie tylko jeb. <laughs> Czego strzelusz, przyjacielu?
Kurwa, psy się szczekają u mnie. Czekajcie moment. Kurwa. Chwila. <sighs> Dobra, jesteśmy z powrotem. No szybko już tutaj dokończę ten odcinek, bo wkurzony jestem ostro, bo ogólnie akcja była taka, że mój pies ma teraz, ter, teraz czy ogółem, czy nie wiem, bo się na tym nie znam, cieczkę, czyli że <laughs> najprościej mówiąc może zajść w ciążę po kontakcie z innym psem. I oczywiście o ile samej Irze, samemu mojemu psu odpierdala, to jeszcze wszystkim okolicznym psom też odpierdala i to ostro i srogo. To z, no tak, aha, nie mogę wsiąść? Aha, okej, spoko. Nieważne. E, no. I no i wszystkim odpierdala i one kurwa do siebie lecą jak pojebane i ogółem to wygląda tak, że że cały czas jakieś, jakieś obce psy mi wbijają na podwórko i tym razem tak samo było i jeszcze po, pojeba pogoniłem, a ten się ten na początku przeskoczył przez bramę w ogóle, przez taką, kurwa nie wiem, ona ma chyba półtora metra. Taki jakiś kundel zwykły. A potem jak go pogoniłem, tam do niego wypierdala i tak dalej. I on zaczął uciekać i zaczął biegać pojebany po podwórku i się zmęczył i nie mógł przeskoczyć przez tą bramę, więc, więc zajebiście. A sam mój pies leniwie się dotoczył do mnie. To znaczy mój pies, moja suka. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. I ten, no i no ledwo się do mnie dotoczyła, potem się wywaliła na swoje miejsce do legowania. Ja ją chciałem przenieść do ganku, żeby żaden pies ją nie, nie mógł dosięgnąć, ale sądzę, że już i tak co, co ma być, to będzie i no tyle akcji już dzisiaj było, że, że szok. No i tyle i kurwa mać. No właśnie to. I no, ogólnie lipa straszna. <laughs> Tak w skrócie ogólnym. Ten gościu w ogóle tutaj awczy, to nawet się nim nie zajmujemy. Weźmiemy sobie też, kurczę, jeepka. Co się będziemy... O Jezu, o, halo, salto. Można, można. No. Eee, co tam jeszcze?
No, przesrany z psem. No i chciałem ją przeciągnąć do tego ganku, ale ono się oczywiście nie dało. I no, zabarykadowaliśmy jej wejście. Wejście i wyjście zarazem w sumie, więc no niby, niby jest bezpieczna, tak? Ciekawe na ile. I na, na, na no.
Great work, soldier.
Właśnie. No wybaczcie, że taki posrany troszkę odcinek, no ale niestety złośliwość rzeczy martwych i żywych sprawiła, że e, sprawy potoczyły się jak się potoczyły. Mimo to mam nadzieję, że filmik wam się podobał, tak więc zapraszam was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!